Mogę zajebać kopa? Mogę czy nie?
Jakiego kopa?
No mogę zajebać kopa w krzesło?
No, nie połam sobie nogi. Lekko.
Ała, to bolało!
Ale ja nie lubię takich ludzi, co chodzą na te parady równości, chłopie, zakładają sobie stroje do BDSM-u i chłopie, jedno drugie prowadzi na smyczy.
No.
Jak kurwa jebanego. To bym normalnie tam wybiegł, kurwa, bym mu soccer kicka jebał człowieku, to by... Normalnie.
Ja
W GTA Vice City.
No ja tak nie uważam.
Ty, bo moje lewe jajko jest większe od prawego, co to może znaczyć? Że twoje lewe jajko jest większe od prawego? Pozdro.
Ścierka, by przykryć ciasto.
No.
I co, i tyle?
Tak.
Przepraszam bardzo, proszę nie nagrywać.
Ale my nie nagrywamy.
Nagrywacie.
Nie, nie nagrywamy.
Nagrywacie.
Ale ja mogę sobie kręcić telefonem, co chcę swoim w tym momencie.
Ale proszę pana, inni ludzie też tutaj się kręcą.
Ale Ale ja nie pokazuję twarzy,
To nie pokazujemy twarzy nikogo.
Nie szkodzi, nie ma kręcenia.
nie ma, Mam prawo swoim telefonem kręcić.
Nie ma kręcenia, Nie ma kręcenia.
Dziękuję panu bardzo, miłego dnia życzę, wszystkiego dobrego. Będę kręcił, co będę chciał. Proszę pana, jestem w miejscu publicznym. Pozdrawiam.
Hell no.
Z kopnięciami! Zdjęciami!
They are the hunters of men's souls.
No, Kesiu skórkę. Tutaj mi stanąłem, patrz to.
Not these immortals. Immortal.
Ale dobra, ale dobra!
I co? I co? I co? I co?
A spróbuj z ziemniakami. Ale z pyrami są dobre, spróbuj pyrki. No, to najgorsze wyszły, ale nie sądziłem, że aż tak chujowe, no. <laughs> Ja zjebałem.
Lecimy, lecimy.
Pokazuję czas, w końcu mam go full. W końcu mam czas, żeby robić swoje gówno tak jak chcę.
Nie! Ale i tak druga, druga!
A Edward? Nie widziałam? Leży. Leży. Trzymam kuchnię dalej. Wchodzę w exit. Chyba była exit. W sensie kuchnia. Jest, jest, jest.
Jesteś jakiś kurwa.
Hell no. Hell no.
Ty masz zamkniętą
Hell no. Hell no.
Też dziwaku, kurwa.
Będę do końca.
Jest, jest, jest! O kurwa! Trzecia!
O! Kurwa mocno! Tęsknię za sklepem z donutami. Pi nigdy nie zamyka mordy, jeśli chodzi o donaty. Ciągle o nich one.
Ogólnie zdrowy tryb życia. Ale kurwa, moi drodzy. Słuchajcie, nikotyna jest tragiczna, tak? A tetrahydrokanabinol to jest związek medyczny.
Zwany. Ale ja na przykład jestem trochę nienormalna. Nie wiem, jaki ty to kiedyś na TikToku widziałam właśnie ten film i miałam oglądać i stwierdziłam, że jest na tyle głupi, że nie oglądnę go. Czy ja się w ogóle nadaję na matkę? Ja? Oczywiście, że tak! Ja, słuchajcie, ja naprawdę jestem stworzona do roli kury domowej i do wychowywania dzieci. Naprawdę, musicie mi w to uwierzyć. Ja jestem dziewczyna ze wsi, ja tak.
To jest ona, ale ma cyce. O kur... Ale ma cipkę, ty. Ale jest, ej, ma takie małe, ma takie malutkie suteczki przy takich cycach wielkich.
Coś będzie i za trzeci miesiąc. Zobacz!
Ale cipkę to ma... Mówiłem! Wiedziałem, że ma idealną cipkę.
Ale to jest rakietą! Ale by mi ściągał te buty!
Ale ogień. No, dzisiaj cebale.
Exit! Ja jestem męczennikiem w tą grę!
Większe, mniejsze, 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 większe, gdzie ta pizza?
Ja
Mniejsze, większe, mniejsze, większe,
No wpić, wyje głośnik przez szybę, kur...
Mniejsze, większe,
To jest.
Mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, cienkie ciasto jak forma tego dostawcy.
O kur... No jesteś...
Większe, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, mniejsze, większe, większe.
No debil, no. Ja ci perma zaraz! Pier... Relej te głośniki, kurwa. Podjadę tak kur... Pizzerię i będzie...
Jeszcze słowo mi powie, to go kurwa, nie wiem, co mu zrobię. Ja do mnie gadać! Nie mów do mnie, proszę cię! Mutuję się w następnym.